Świetnie, że jesteście. To znaczy, że chcecie się dowiedzieć dzisiaj więcej wiedzy. Bierzemy notatniki i opowiem Wam dzisiaj, co to jest flip. I tak naprawdę, jak powinno się postrzegać flipa. Nie wiem, czy wiecie, że ja w ogóle to, że dowiedziałem się, że jestem fliperem, to tak naprawdę dowiedziałem się o tym przed 3 laty. Robię to od 8 lat, a 3 lata temu jeden z pośredników powiedział mi, że jestem fliperem. Więc dzisiaj Wam powiem, jak ja postrzegam kwestię flipa, czyli co zrobić, żebyśmy mówili o prawdziwym flipie. Jak zwiększyć formę inwestowania, żeby zarabiać na nieruchomościach. Co musimy zrobić, żebyśmy mogli mówić o tym, że to jest flip. Więc notatki w rękę, idziemy do flipcharta, zaraz Wam to opisuję. Ostatnio dowiedzieliście się, co to jest nieruchomość, to teraz musicie się dowiedzieć, co to jest flip, czyli tak naprawdę co będziecie robić. My mamy swoje procedury w firmie, które jasno określają, co zrobić, żebyśmy na nieruchomościach zarobili. Więc flip. Flip jest to nic innego jak przerzucanie, obracanie nieruchomościami po to, żeby osiągnąć z nich zysk. I teraz pytanie się pojawia, jak osiągnąć zysk z flipa? Czyli co trzeba zrobić, żeby zarobić na nieruchomościach? I w skrócie, ja bym to podzielił na 3 takie najważniejsze elementy. Jeżeli byśmy mieli powiedzieć, jak się zarabia na nieruchomościach, to pierwszym elementem flipowania, czyli obracania nieruchomościami, kupieniem, żeby je sprzedać z zyskiem, bo to jest taka kwintesencja flipa, polegałoby na tym, że kupujemy poniżej wartości rynkowej, czyli zakup dużo poniżej wartości, czyli dużo poniżej wartości. To jest jakby jeden temat. I sprzedaż w dolnej granicy wartości. Albo w dolnej. Czyli to nie znaczy, że poniżej wartości, ale załóżmy, jak nieruchomość jest warta między 200 a 250, to szacujecie wartość nieruchomości, bo to nie dzisiaj o oszacowywaniu, no to sprzedajecie załóżmy za 210, 215 tysięcy. Czyli kupiliśmy bardzo tanio, żeby sprzedać tanio i szybko. Czyli sprzedaż w dolnej granicy. W dolnej granicy wartości. To jest pierwsza zasada flipa, czyli zarabiamy na różnicy ceny. Druga rzecz to jest taka, że możemy tę nieruchomość na przykład podnieść jej wartość poprzez to, czyli podniesienie wartości, na przykład poprzez remont.
I tutaj, już Wam nie będę tego rozpisywał, nie zawsze trzeba kupić dużo poniżej wartości, żeby na tym zarobić. Bo można kupić właśnie tutaj w dolnej granicy, a sprzedać w średniej granicy. Tutaj już jest inaczej, wyceniamy te nieruchomości, ok? Ale dla Waszej jakby pojęcia, oczywiście jak kupicie dużo poniżej wartości, to zarobicie może czasami i podwójnie. Po prostu wyceniamy tę nieruchomość inaczej. Siłą rzeczy inaczej kosztują nieruchomości po remoncie, inaczej kosztują nieruchomości do remontu. I tutaj dla oszacowania będziecie musieli ustalić cenę, to nie na dzisiejszym materiale. Ważne, żebyście znali drugi schemat. I trzecim tematem jest na przykład poprzez zmianę jego funkcjonalności. I to jest najczęstszy przypadek. Oczywiście te wszystkie rzeczy możemy łączyć razem. Tutaj mamy zmiana funkcjonalności. Funkcjonalności. Funkcjonalności, ok? Zmiana funkcjonalności. Polega na przykład na tym, że z dwóch pokoi robimy na tym samym metrażu, robimy trzy pokoje. No na przykład z mieszkania, które, może przeniesiemy to na następną stronę, z mieszkania, które było, załóżmy, strzelam, jakieś mieszkanie, które miało tutaj pokój, albo powiem Wam konkretne mieszkanie, które ostatnio mieliśmy. Taki był układ jego. Tu była łazienka, tu był pokój jeden, tu był pokój dwa i tu była kuchnia. I teraz załóżmy z mieszkania dwupokojowego możemy zrobić tutaj, no akurat ogólnie tutaj wielkość może jest trochę tutaj większa była, więc tym się nie sugerujcie, ale z tego mieszkania można było, z uwagi, że tu były piony wentylacyjne i kanalizacyjne oraz możliwość podłączenia wody, można było tutaj zrobić aneks i z tej kuchni robiliśmy dodatkowy pokój. Pokój numer 3. Czyli z dwóch pokoi, które były, zrobiliśmy trzy pokoje. I to jest właśnie ten trzeci etap. I teraz kwintesencją tego całego flipowania polega na tym, że fajnie by było, jakbyśmy wszystkie nieruchomości kupili poniżej wartości, ale to nie jest powiedziane, że tak trzeba zrobić. Bo często ludzie mówią, że no tylko trzeba kupować poniżej wartości. Niekoniecznie, bo na przykład w danej lokalizacji nie ma mieszkań po remoncie i one są dużo, dużo droższe. Jak wy kupicie je w dolnej granicy cenowej, czyli mieszkanie jest warte powiedzmy 300 tysięcy, a po remoncie jest warte 400, bo nie ma i są tylko kilka mieszkań i tak ludzie płacą, bo chcą płacić, to Wam się opłaca kupić w dolnej granicy albo troszeczkę poniżej wartości rynkowej, żeby zrobić remont i podnieść wartość mieszkania. A jeszcze fajnie by było, Jakbyście z dwóch pokoi zrobili trzy pokoje, bo na przykład w tej lokalizacji trzy pokoje w ogóle startują od ceny nie tam powiedzmy 400, tylko 450 tysięcy. Strzelam oczywiście. To są tylko hipotezy. To jest wszystko do ocenienia. To jest tak naprawdę moja forma flipowania. My mamy tak zapisane i też ja Wam proponuję, żebyście tak przyjmowali kwestię zarabiania na nieruchomości. Bardzo ważny aspekt, miejcie to pod uwagę i zawsze o tym pamiętajcie, żebyście się nie przestrzelili z pewnymi rzeczami. No moi fliperzy, już wiecie teraz, co trzeba zrobić, żeby zarabiać na nieruchomościach. Jak postrzegamy flipa? Piszcie w komentarzu, czy macie może już na oku jakiegoś flipa, czy może widzicie albo inaczej postrzegaliście tą definicję. To jest najprostsza definicja, jaką trzeba postrzegać, to co dzisiaj się dowiedzieliście, żeby można mówić, że to jest flip i żeby tak naprawdę zarabiać na tym pieniądze. Wiecie, co macie robić? To w następnych odcinkach krok po kroku prześledzimy, co zrobić, żeby tak naprawdę pozyskać okazję, może troszeczkę znaleźć finansowania. Oglądajcie i pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie mogę się doczekać.